Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj wspólnie przygotujemy kolejną pyszną pastę kanapkową. Tym razem będzie to pasta z makreli. Na moim kanale znajdziecie również przepisy na inne pasty kanapkowe, do wypróbowania których gorąco Was zachęcam. Także zapraszam Was na film z przepisem, a nowych widzów jak zawsze zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Zobaczcie zatem, jakie produkty będą nam potrzebne do przygotowania tej pasty kanapkowej. Najważniejszy składnik to oczywiście makrela wędzona. Tutaj mam około dwieście dwadzieścia gram już takiej gotowej, obranej makreli. Moja makrela przed obraniem miała trzysta trzydzieści gram. Tutaj mam twaróg półtłusty. Możecie również wykorzystać paru, twaróg chudy. To jest około dwieście gram. Będą nam potrzebne jeszcze ogórek kiszony. Mam tutaj jeden ogórek, jedną cebulę. Wzięłam sobie szalotkę, bo jest taka delikatniejsza w smaku. Dodamy jeszcze sporo pietruszki zielonej i wykorzystamy na koniec jogurt i musztardę. Doprawimy solą i pieprzem i będzie pysznie. Zacznę sobie od pokrojenia cebuli. Pokroimy ją bardzo drobniutko. Taką cebulę możecie sobie również zeszklić na patelni, na niewielkiej ilości na przykład masełka. Ona wtedy będzie taka słodsza w smaku, też będzie pysznie. Ogórka też pokroimy w bardzo drobniutką kosteczkę. Teraz ten twaróg rozdrobnię sobie widelcem. Teraz wszystkie składniki po kolei przełożymy sobie do miski. To makrele można sobie również zblendować, ale ja akurat wolę takie większe kawałki. Teraz ser, cebulę, ogórek. Całość sobie wstępnie wymieszam. Na chwilę odstawię i zajmiemy się jeszcze pietruszką. Pietruszkę drobno posiekamy i dołożymy do miski z resztą składników. Teraz już całość dokładnie wymieszam, by wszystkie składniki się ze sobą połączyły. I teraz już na koniec dołożymy jogurt. Do smaku damy jeszcze łyżeczkę musztardy. Skropimy sokiem z cytryny, sól i pieprz i mieszamy. Nasza pasta kanapkowa, pyszna, zdrowa z makreli jest już gotowa. Wystarczy ją już tylko przełożyć na kanapkę i mamy pyszne, zdrowe śniadanie albo kolację, szczególnie na takim swojskim domowym chlebku. Gorąco Was zachęcam do zrobienia takiej pasty. Gorąco Was zachęcam również do wypróbowania innych past znajdujących się na moim kanale.
Nowych widzów jak zawsze zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Nie zapomnijcie nacisnąć dzwoneczka, żeby być na bieżąco z moimi przepisami. Koniecznie napiszcie w komentarzu, jak Wam wyszła Wasza pasta kanapkowa i do zobaczenia w kolejnym filmie.